Nieodebrane połączenie. Byłem w domu sam, kiedy zadzwonił telefon. Spojrzałem na wyświetlacz i zobaczyłem, że to numer mojej dziewczyny. Odbiłem połączenie, bo byliśmy w kłótni i nie chciałem z nią rozmawiać. Po chwili zadzwoniła znowu. I znowu. I znowu. Zignorowałem wszystkie jej próby kontaktu i wróciłem do oglądania filmu. Po godzinie zadzwonił mój telefon komórkowy. To był numer mojej dziewczyny. Zdenerwowałem się i odebrałem. Co chcesz? Zapytałem z irytacją. Proszę, pomóż mi, usłyszałem jej słaby głos. Co się stało? Zaniepokoiłem się. Jest tu ktoś. Ktoś mnie śledzi. Proszę, przyjedź, powiedziała i rozłączyła się. Zerwałem się z kanapy i pobiegłem do samochodu. Wpisałem jej adres do nawigacji i ruszyłem jak najszybciej. Po drodze próbowałem do niej zadzwonić, ale nikt nie odbierał. Dotarłem do jej domu po kilkunastu minutach. Drzwi były otwarte. Wbiegłem do środka i krzyknąłem jej imię. Nie było odpowiedzi. Przeszukałem cały dom, ale nie znalazłem jej nigdzie. W końcu dotarłem do sypialni. Na łóżku leżały jej zwłoki. Miała przecięte gardło i rany na całym ciele. Obok niej leżał telefon stacjonarny, z którego dzwoniła do mnie wcześniej. Podniosłem słuchawkę i usłyszałem głos mężczyzny. Cześć, kochanie. Dlaczego nie odebrałeś mojego połączenia?